Nazywam się Konstancja. Czy wiesz coś o zniżkach? Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku razem z Belutkiem mamy dla Was kolejny magiczny unboxing, tym razem od Magic Witch House, a to oznacza, że jest to box z uniwersum Harry'ego Pottera, a konkretnie tematem przewodnim jest Dwór Malfoyów. Także nie przedłużając, zajrzyjmy do środka. Belutku, muszę Cię przeprosić. Ja wiem, że karton, jesteś z niego bardzo zadowolona i za chwilkę go dostaniesz, ale najpierw musimy magicznej <laughs> rodzince pokazać, co jest w środku. Klasycznie nalepka u Darii z Magic Witch House wygląda następująco. Bez względu na to, jaki jest temat boksa, mamy nalepkę z logotypem, przesłodziutkim zresztą, bo mamy tutaj wiedźmę na miotle z kotem. O, no zobaczcie, co Bella robi z kartonem. <laughs> I mamy domek wiedźmy, do którego ta wiedźma zmierza. Są e, Batmany, chciałam <laughs> powiedzieć, nietoperze. Okej, Belutku, pozwolisz, że otworzymy boksa, bo ty ostatnio często uczestniczysz w unboxingach. Ja Ci dam tutaj, kochanie. Leja jest tutaj z tyłu, nie wiem, czy ją widzicie tu. A, Okej, kochani, paczka jest ciężka, naładowana dobrociami. Wiem, że właścicielka marki Magic Witch House, czyli Daria, jest ze Slytherinu i oczywiście nie mogło być inaczej. Daria musiała coś przygotować nieco bardziej mrocznego, także jeśli jesteście ślizgonami, to tym bardziej zapraszam Was do pozostania w tym odcinku do samego końca, a jeśli chcesz zamówić własnego boksa, koniecznie użyj przy składaniu zamówienia hasła KONSTYLENCJA. Dzięki temu uzyskasz osiem procent rabatu na nieprzecenione boksy. Wszystkie informacje i linki znajdziesz na dole w opisie. Otwieramy! Uuu, aż zionie czarną magią. Najpierw Wam pokażę. Mamy czarny papier, bo oczywiście czarna magia. Mamy karteczkę klasycznie, jest oczywiście na szarym papierze eko, bardzo modnie, bardzo to popieram. No i oczywiście mamy tu informację, że Twój zakup wspiera nasz mały biznes, a to oznacza, że z wielką przyjemnością przyjęliśmy Twoje zamówienie. I Daria każdą z tych kartek podpisuje ręcznie. Dziękuję, Daria. My też, Daria, dziękujemy za Twój zmysł, za to, co dla nas robisz i za to, że robisz tak fantastycznie te boksy. Mamy oczywiście ściągawkę, przepięknie wykonaną, na razie do niej nie zaglądamy. Fajnym też akcentem paczek od Darii jest fakt, że są maluteńkie nalepki, tak samo z jej logotypem. Dodaje to zdecydowanie uroku. Ok. Otwieramy! O, dun, durum. Jakbyście słyszeli karetkę, to sorry, bo nie zamknęłam <laughs> okna. Okej, pierwszą rzecz, którą widzę, to plecak! I mamy tu wizerunek oczywiście najprzystojniejszego Malfoya, <laughs> czyli Draco Malfoya w takim trochę, chyba, mam nadzieję, że się nie pomylę i nie obrażę, w takim trochę bardziej komiksowym stylu, trochę może w stylu mangi. Dajcie znać, czy dobrze myślę. E, mamy też wizerunek węża. Jestem ciekawa, czy to jest Nagini, czy to jest tylko symbol w nawiązaniu do domu Slytherin. No i mamy podpisane Draco Malfoy Slytherin. Super fajna rzecz. Ja bardzo lubię takie plecaki. W swojej kolekcji posiadam obecnie jeden taki plecak z uniwersum Friends i często go używam, ponieważ jest lekki, świetny na wyjazdy, żeby zabrać na urlop, bo nie zajmuje dużo miejsca, na przykład na plażę zabrać jakieś rzeczy, czy iść po zakupki, idealnie się sprawdza.
Kolejna rzecz to ponownie coś do ubrania i mamy ponownie metkę eko i mamy napisane um, w w w kropka magic witch house kropka p l, oczywiście adres strony internetowej, link macie na dole i wearable, czyli rzeczy do ubrania. I mamy zieloną koszulkę, no bo oczywiście tematem przewodnim boksa jest dwór Malfoyów, czyli Slytherin, czystość krwi, czarna magia. No i mamy zieleń w nawiązaniu do zieleni Slytherinu. A, super! Okej, wy jeszcze nie wiecie, o co chodzi. Z przodu koszulka jest gładka, natomiast z tyłu mamy napis Malfoy, mamy numer siedem i mamy napisane Slytherin Seeker, czyli szukający Slytherinu. Jest to oczywiście um, projekt um, w oparciu o koszulki, kostiumy, nie kostiumy, jak to się mówi, kostiumy drużynowe do Quidditcha, w oparciu o te ich właśnie szaty, podczas, um, które ubierali podczas mecz Quidditcha. Daria postanowiła zaprojektować koszulkę w nawiązaniu do tego. Jest numer, jest Malfoy i jest Slytherin Seeker. Idealna rzecz dla ślizgona. Myślę, że na pewno byłby zadowolony ślizgon z takiej koszulki. Swoją drogą ciekawa jestem, czy Daria wykona coś bardziej takiego gryfońskiego, albo może każdego domu, albo wiecie, tematem przewodnim boksa na przykład Quidditch i takie koszulki z każdego domu, na przykład zaznaczacie, z którego domu jesteście i dostajecie w swoich kolorach. Fajnie, super. Myślę, że to świetny pomysł i świetne otwarcie do właśnie takich kolekcji odzieżowych. Mega! Next! Następna rzecz to pudełeczko, jak już dobrze wiecie. W moich pudełeczkach kryją się najlepsze rzeczy. Czy to będzie świeczka? Czy to będzie kubek? Przekonajmy się! Otwieramy. U, jest to świeczka, bezpiecznie zapakowana, oczywiście też wszystko super eko. I mamy świeczuchę Pure Blood, czyli czysta krew oczywiście. Ród Malfoyów dbał o to, żeby była czystość krwi i w ogóle nie lubili mieszańców. Świeca rzepakowa, mech, skóra, mięta, lotos oraz mieszanka kwiatowa. Mm, brzmi jak jesień. O, intensywny zapach. O, taki, nie wiem, z wodą kolońską mi się to kojarzy, taki męski. Łukaszowi na pewno przypadnie do gustu. Mamy ponownie drewniany knot, mamy ozdobne kamyczki srebrne, więc fajnie to bardzo wygląda. A jeśli chodzi o, nalep-, o nalepkę, to mamy oczywiście logo Magic Witch House, mamy napisane, że, napisane, że jest to pojemność sto dwadzieścia mililitrów i mamy wizerunek także dworu Malfoyów, jak się domyślam. No bo skoro motyw przewodni to dwór Malfoyów, to oczywiście nie mogło także zabraknąć go tutaj mm, na świeczce. Okej, so far so good, ale to nic, ponieważ mamy jeszcze jedno pudełeczko.
O, Bella, jak tylko się pudełeczka pojawiły, to Bella jest pierwsza. W następnym pudełku, uuu, to niespodzianka! W następnym pudełku mamy aż dwie rzeczy. Belutku, muszę Cię przeprosić ponownie, bo już widzę, że gil z nosa Ci leci, żebyś mi zaraz tutaj nie wybrudziła niczego. Okej, poza tym będę robić przybliżenia i musi być widać. <laughs> W tym pudełku mamy dwie rzeczy, słuchajcie, i są to rzeczy handmade, coś, co ja lubię oczywiście najbardziej. I pierwszą z nich mamy poison, truciznę. I co tutaj mamy? Oj, butelka jest specjalnie tak ozdobiona, że jest zniszczona, jakby, żeby wyglądała na starą i przez to jest troszeczkę starty, mm, starta karta, kartka z przodu i nie jestem w stanie odczytać, co tutaj jest napisane. Septimus Malfoy? Nie jestem pewna, zaraz sobie to sprawdzimy. I są w środku kamyczki, domyślam się, że one nie mają żadnej funkcji, tylko pełnią funkcję ozdobną. Zaraz sobie do ściągawki zerkniemy. Tu mam poison, czyli trucizna, a tutaj mam potion, czyli eliksir. <laughs> Łatwo jest pomylić te dwa słowa. I mamy tutaj uh, very strong napisane i mamy Septimus Malfoy, czyli podejrzewam, że to będzie ktoś z rodu Malfoyów, oczywiście czystej krwi. Ciekawe, czy to był jego dziadek, czy może jakiś wuj. Nie pamiętam, żeby się ta postać przewinęła w książkach, ewentualnie na Pottermore. Jak wiecie, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa. Ale podejrzewam, że to będzie jako eliksir numer osiemdziesiąt sześć z niesłusznie zarekwirowanego zestawu eliksirów i składników, bo ta butelka jest tak specjalnie zniszczona, zrobiona na starą, więc to jest coś, co mogło przeleżeć po prostu w szafce długo, długo, długo i później zostało zarekwirowane przez Ministerstwo Magii. Oczywiście skoro boks jest malfojowy, to się kojarzy z czarną magią, to się kojarzy także przynajmniej mi z eliksirami, więc nic dziwnego, że Daria nam tutaj przygotowała kilka propozycji. I kolejna rzecz, a i tu już mamy, ok, podpisane Potion number sto trzydzieści sześć, one hundred thirty-six. Ok, i tutaj mamy jako inną pozycję, jest to mięta i owoce kandyno-, kandyzowane. I czy to jest herbatka w takim razie w nowej formie? Bo nie widzę herbatki, więc podejrzewam, że w takim wypadku Magic Witch House zmieniło troszeczkę zamysł i mamy bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ mamy w takim szklanym pojemniczku, w takiej, um, chciałam powiedzieć szkatułce, <laughs> nie wiem dlaczego, a, i mamy ładny napis, ale co przykuło moją uwagę, mamy korek i mamy lakę własnoręcznie zrobioną. Czy tutaj uda się nam odczytać? Jest napisane Magic Witch House, mamy Fresh Hot Potion, czyli podejrzewam, tak, i mamy filiżanek z herbatką. A!
Super! Czyli mamy herbatkę w takim pojemniku, mega. No i taką kolekcję można sobie, aż żal to po prostu otwierać, tak to pięknie wygląda. Także muszę to sfotografować i później się napawać przepyszną herbatką. Ale nie mamy opisu. Aha, było opisane, tak? Jaki smak, a, jaki zapach, jaki smak. Mięta i owoce kandyzowane. Uuu, idealnie na zbliżające się jesienne wieczory. W boksie właśnie zauważyłam, co jest jeszcze ekstraśnego. Oh my god, jeszcze jest tu tyle rzeczy, ale muszę Wam najpierw to pokazać. A zaraz się popłaczę. Serio? Oh my god. Nie mogę piszczeć, nie mogę piszczeć, bo potem są przestery. Czy Wy to widzicie? To jest maska śmierciożercy w przepięknym drewnianym pudełku. Wow, po prostu odjęło mi mowę. Jakie to jest piękne. Tylko spójrzcie, dobra, otwieramy. <gasps> O! Zobaczcie to, tego się nie spodziewałam. W środku jest jeszcze replika dziennika Toma Riddla i kieł bazyliszka. Ale to jest piękne. I są jeszcze nalepki. No nie wytrzymam. Daria! I to nie jest zwykły zeszyt, słuchajcie, to jest zeszyt z jakimiś, mamy pewnie z filmu i z książki, z jakimiś cytatami. Przepięknie zrobiony. Tu z tyłu oczywiście podpisany, tak jak w filmie, Tom Marvolo Riddle. Jeśli nie wiecie, jakim był Tom Marvolo Riddle, to proszę szybko nadrobić. <laughs> I mamy kieł, który jest długopisem? Czy nie? <laughs> Jest długopis. <laughs> Jakie to jest zaje... <laughs> I co, jak napiszę coś w dzienniku Toma Riddla, to mnie przeniesie wstecz, ale ekstra! Mamy zestaw nalepek, no to jest sztosiwo, słuchajcie. Tak, ja uwielbiam rzeczy handmade, ale też licencjonowane niektóre produkty są na takim wypasie, słuchajcie. Tak jak chociażby to, że aż mi mowę odjęło. A przepraszam, jak ja się mam dostać do tej maski, bo bardzo bym chciała ją wyciągnąć. Nie chcę zepsuć. Co, po prostu muszę to troszkę na siłę wysunąć? O, jest!
Oh my god. No okej, ona jest z plastiku, wiadomo, no nie jest metalowa. Zresztą nawet nie wiem, czy w oryginale były metalowe. My te maski widzieliśmy w Warner Bros. Studio, a jak byliśmy w Londynie. Swoją drogą wkrótce się wybieramy ponownie. No tylko spójrzcie! To jest bardziej dziecięcy rozmiar oczywiście, bo to bardziej dla dzieci, ale nic nie szkodzi. <laughs> Ja też się zmieszczę. Odpowiedni kaptur i stylizacja gotowa. W ogóle zobaczcie, tu jest odciśnięta twarz w tym pojemniku plastikowym. Megaśne to jest. Ten film to będzie osiem minut a propos <laughs> tej maski śmierciożercy i pozostałe trzy reszty boksa, bo się tak zapowietrzyłam przy tym. No ale jak to jest w ogóle pięknie zrobione, jak to jest przepięknie wydane, piękna rzecz na prezent, piękna rzecz dla kolekcjonerów, no i piękna rzecz dla takich fanów, jakim jest, jakim jest, dla takiego fana, jakim ja jestem, pomimo tego, że nie jestem, wiecie, team właśnie śmierciożercy i tak dalej, to myślę, że posiadanie czegoś takiego naprawdę sprawia ogromną frajdę, jak można to gdzieś wystawić albo co najważniejsze skorzystać, tak jak my w jakimś filmie czy na zdjęciach. Ok, następną rzecz, którą widzę, to przypinka i tutaj mamy przypinkę. A, podejrzewam, że to będzie mm, ród Malfoyów, czyli ich godło rodu Malfoyów. Nie widziałam tego nigdy wcześniej, no ale skoro mamy taki boks o takiej tematyce, mamy M-kę, mamy zielone kolory, mamy dwa węże, to podejrzewam, że właśnie chodzi o godło rodu Malfoyów. Super fajny dodatkowy akcent. Mamy, uuu, a to mnie teraz zaskoczyło, bo ja myślałam, że to jest, słuchajcie, pergamin, że to jest jakaś papierowa replika, a tu się wysuwa. O. A okej. I tu mamy potion number eighty-six, czyli to, co wcześniej chyba określiłam, tak? Tak, czyli potion number eighty-six to jest to z niesłusznie zarekwirowanego zestawu eliksirów i składników, a tamto to był znaleziony całkowicie legalny eliksir, po prostu. Okej, i mamy extremely dangerous, czyli e, ekstremalnie niebezpieczny. Znowu mamy lakę u góry. Jak widać, Daria uwielbia temat eliksirów, bo mamy aż trzy w jednym boksie. No i tylko spójrzcie, jak fantastycznie można sobie kolekcjonować takie eliksiry i stworzyć swoją półkę pełną eliksirów. Uuu, następna rzecz, która jest, to papierowa replika i mamy tutaj piękny, piękny font, mamy w takim starym, średniowiecznym stylu, mi się trochę kojarzy. Mamy piękne ozdoby dookoła i mamy tak, dokument nadania własności ziemi. Ok. W podzięce za wybitne zasługi oraz walkę w chwale po prawicy jedynego prawdziwego króla Anglii, niegdyś księcia Normandii, przekazane zostaje prawo własności do części zdobytych ziemi. Roku pańskiego tysiąc sześćset, tysiąc sześćdziesiątego szóstego na mocy jaśnie wysokości Wilhelma pierwszego Zdobywcy.
Armand Malfoy otrzymuje tereny hrabstwa Wiltshire. <laughs> Tam jest wszystko Shire. <laughs> Dalsze postanowienia zamieszczone w kolejnych dokumentach. Wilhelm Zdobywca. I tutaj mamy też podpis na dole Armand Malfoy, czyli oczywiście to ktoś z rodu Malfoyów. Jak widzicie, z tego co się dowiadujemy z tego dokumentu, już w tysiąc sześćdziesiątym szóstym ród Malfoyów istniał, więc niesamowite, jak czystą krwią i jak długą historię ten ród posiada. Box był ekstremalnie mocny i mega, mega pozytywnie zaskakujący. A jeśli ciekawi Was, co było w ostatnim boksie od Magic Witch House, chociażby ta wspaniała koszulka, którą mam na sobie, to koniecznie kliknijcie w ten film, który wyświetla się po mojej lewej stronie i spędźcie trochę więcej czasu z Konstancją i odrobiną magii z uniwersum Harrego Pottera i sprawdźcie, co mnie zaskoczyło w tamtym boksie. Do zobaczenia wkrótce. Hej!